Przy jeziorze Bielawskim powstaje linia kolejowa. Trwają intensywne prace nad jej budową, a w wąwozie w pobliżu Campingu Sudety niebawem będą kładzione tory kolejowe.
Panie burmistrzu, intensywne prace trwają. W dole widać przygotowany już teren pod ułożenie torowiska, czyli wszystko zgodnie z planem.
To prawda i to cieszy, że rewitalizacja kolei sowiogórskiej przebiega zgodnie z harmonogramem. Tu trzeba powiedzieć, że od początku tego roku firma wykonawcza, która pierwszą część realizowanego kontraktu poświęcała w dużej mierze na przygotowanie dokumentacji technicznej, weszła na prace wykonawcze. Wcześniej były to roboty przygotowawcze polegające na usunięciu samosiejek głównie i jakichś starych drzew. Natomiast w tej chwili już weszły prace na wiadukt kolejowy tutaj pobliski, właśnie w ten wąwóz tutaj, przy którym stoimy. Są prace polegające na podbudowie terenu, a niebawem będzie już będą układane szyny, podkłady, więc harmonogram, który przewiduje zakończenie tych prac na przełomie marca i kwietnia, myślę, że zostanie dochowany i że już w najbliższym sezonie letnim, sezonie turystycznym, kolej sowiogórska dojedzie do nowego przystanku, przystanku pod nazwą Kemping Sudety i do przystanku przy ulicy Sowiej, który zmieni swoją nazwę z przystanku pod nazwą Nowa Bielawa na przystanek Bielawa Góry Sowie. Tak naprawdę inwestycja realizowana jest w 100% na terenie gminy Bielawa, a finansowana z budżetu województwa dolnośląskiego, przy czym tu też trzeba podkreślić, że znaczna część tych środków pochodzi ze środków Unii Europejskiej. Niemniej przedsięwzięcie kosztuje ponad 14 milionów złotych i nie obciąża budżetu gminy w ogóle.
Pierwszy przystanek będzie zaraz za przystań tu.
Tak się ułożyło, że rzędne, które są istotnym elementem projektowanej infrastruktury przystanków, bo peron ma ponad 100 metrów długości, więc potrzebuje tak zwanego bezwzględnego zera, jeśli chodzi o ukształtowanie terenu. Stąd też analiza techniczna spowodowała, że to miejsce jest najlepsze do posadowienia tego peronu wysiadkowego. Natomiast pod kątem funkcjonalnym też będzie to, myślę, wygodne, kiedy turyści chcąc przyjechać nad nasze jezioro Bielawskie, czy już na rezydencję na kempingu z namiotem, z plecakiem, no to będzie wygodne, że wysiądą i tak naprawdę po przejściu 50 metrów będą mogli już rozbijać namiot i spędzać tutaj czas letni, wakacyjny. Tutaj też trzeba podkreślić i podziękować zarządowi województwa dolnośląskiego za konsekwencje w realizacji tego projektu, właśnie rewitalizacji kolei sowiogórskiej, bo w grudniu 2024 roku został ogłoszony przetarg. W ostatnich dniach wydłużono termin składania ofert do 12 lutego, czyli tak naprawdę w ciągu kilku najbliższych dni poznamy oferentów i myślę, że w ciągu miesiąca, dwóch przeanalizowane zostaną wszelkie oferty i zostanie wyłoniony wykonawca drugiej części zadania, czyli od przystanku w Bielawie przy ulicy Sowiej, Bielawa Góry Sowie, już do Srebrnej Góry na odcinku 14 km.
I to zadanie ma zostać zrealizowane w ciągu 18 miesięcy od podpisania kontraktu. Zakładając, że podpisanie kontraktu powinno nastąpić w drugim kwartale tego roku, to zakończenie prac myślę, że do grudnia 2026 roku będzie już finalne.